Oto Szymon, Julka, Tomek i Milena. Wszyscy mają po 16 lat i w tym roku kończą gimnazjum. Są dokładnie tacy jak wy. Ostatnio każdy z nich coraz częściej zastanawia się nad tym, jaką szkołę wybrać. Oczywiście każde z nich jest inne, mają różne zainteresowania i potrzeby. Dziś pierwsze LO postara się odpowiedzieć na nurtujące ich pytania. Wszyscy, pewnie tak jak każdy z Was, zastanawiają się, co to za szkoła. Pierwsze LO to szkoła, która istnieje od ponad 100 lat. Stale zmienia się i rozwija, aby sprostać Twoim oczekiwaniom. Współpracuje z wieloma uczelniami wyższymi, aby dać Ci lepszą perspektywę na przyszłość. Posiada certyfikat wiarygodności, od lat łączy pokolenia, prowadząc zajęcia dla wszystkich, od maluszków do seniorów. I wreszcie to szkoła, która zauważy, doceni i nagrodzi Twoje wysiłki. Poznaj naszych bohaterów. Szymek jest bardzo dobrym i pracowitym uczniem. Chce dostać się na dobre studia i jest świadomy, że aby osiągnąć swój cel, musi dużo się uczyć i rozwijać. Szymek zastanawia się więc, czy w pierwszym LO ma szansę dobrze zdać maturę. To oczywiście zależy również od Ciebie, ale pierwsze LO ma najwyższą zdawalność egzaminu maturalnego na tle innych szkół w powiecie i pod tym względem konkuruje z wieloma szkołami krakowskimi. Szymona ciekawi również, czy po tej szkole dostanie się na dobrą uczelnię. Pierwsze LO gwarantuje Ci najbardziej optymalny wybór profili klas pod kątem wyboru studiów, a doświadczenia wielu lat pokazują, że większość naszych absolwentów studiuje na wielu prestiżowych kierunkach najlepszych uczelni w kraju i za granicą, osiągając zawodowe sukcesy. Z kolei Julka to wulkan energii. Jest przeciętną uczennicą, wie, że mogłaby uczyć się lepiej, ale dzień jest dla niej trochę zbyt krótki. Jest osobą energiczną, ma 100 pomysłów na minutę. Dlatego Julka zastanawia się, czy w naszej szkole będzie mogła realizować swoje zainteresowania. Pierwsze LO pozwoli Ci nie tylko osiągać sukcesy naukowe, z nami możesz również zostać dziennikarzem w najlepszej gazetce internetowej Iglo, aktorem zdobywającym wyróżnienia teatrze niedużym, tancerką w zespole Cheerleaders, przedsiębiorcą prowadzącym sklepik szkolny, mistrzem pierwszej pomocy, wokalistą w szkolnym chórze, wędrowcem w kole turystycznym Harnasie, sportowcem, strzelcem wyborowym, fotografem w projekcie Ciemnia. Ale to nie wszystko. Jesteśmy również otwarci na Twoje propozycje. Julka bardzo lubi pomagać innym. To dla niej ważne. I w tej kwestii mamy dla Ciebie wiele propozycji. Nasi uczniowie działają jako wolontariusze Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, Klubu Ośmiu, Caritas, hospicjów czy schronisk dla zwierząt. Ponieważ Julka wciąż poszukuje, nie jest pewna, jaki profil klasy jest dla niej najlepszy. Jeszcze nie odkryła swoich predyspozycji i zdolności, ma zatem obawy, co się stanie, jeśli źle wybierze profil klasy.
O to nie musisz się martwić. U nas pierwszy rok nauki dla wszystkich uczniów jest taki sam i masz czas na podjęcie ostatecznej decyzji. A jeśli wciąż będziesz mieć trudności z właściwym wyborem, nasi doradcy zawodowi pomogą Ci nie tylko poznać swoje predyspozycje, ale również zaplanować ścieżkę kariery zawodowej. Poznaj Tomka. W szkole Tomek nie jest orłem. Choć wie, że stać go na wiele, jakoś nie może się zmotywować. Na zewnątrz udaje wyluzowanego twardziela, którego nic nie rusza, ale tak naprawdę chciałby się zmienić i osiągać sukcesy. Często czuje się nierozumiany przez nauczycieli i otoczenie. Zastanawia się nad tym, co się stanie, gdy będzie miał trudności w nowej szkole. U nas możesz liczyć na wyrozumiałość, indywidualne podejście i dyskretne wsparcie ze strony nauczycieli, ale również psychologa i pedagoga. Z nami nie będziesz sam w trudnych chwilach, a twoje problemy nie będą nam obojętne. Ponadto Tomek zadaje sobie również pytanie, jacy nauczyciele pracują w pierwszym LO. W naszej szkole pracują nie tylko doświadczeni nauczyciele o wysokich kwalifikacjach, ale przede wszystkim ludzie z pasją, na których zawsze możesz liczyć. Dla Tomka ważne jest również, czy w pierwszym LO jest czas na zabawę i rozrywkę. No cóż, oprócz nauki stwarzamy uczniom wiele okazji do wspólnej zabawy. Organizujemy wycieczki krajowe i zagraniczne, wymiany międzynarodowe ze szkołami w Niemczech i we Francji, ale również dyskoteki, kiermasze okolicznościowe, dzień sportu, konkurs kolęd, wybór najmilszego ucznia i wiele, wiele innych. A oto Milena, bardzo dobra i ambitna uczennica. Zależy jej, aby w przyszłości skończyć studia, zdobyć ciekawy zawód i dobrze zarabiać. Lubi się uczyć, ale nie jest kujonem, po prostu nauka łatwo jej przychodzi. Najbardziej interesuje ją, czy w naszej szkole będzie mogła rozwinąć swoje naukowe pasje. Nasza szkoła oferuje wiele zajęć dodatkowych dla tych, którzy są głodni wiedzy. Kółka przedmiotowe, noc matematyków, dobre przygotowanie do konkursów i olimpiad, a poza tym daje szansę uczestnictwa w programach realizowanych we współpracy z uczelniami wyższymi czy zdobycia diamentowego indeksu AGH. Poza tym u nas spotkasz nie tylko świetnych ludzi, ale również super atmosferę, a czas spędzony z nami będziesz z uśmiechem wspominać przez całe życie. Jeśli jesteś taki jak Szymon, Julka, Tomek czy Milena, jeśli jesteś głodny wiedzy, chcesz osiągnąć sukces, jesteś żądny przygód, lubisz wyzwania, chcesz się rozwijać, nawet jeśli czasem coś ci nie wychodzi, jeśli chcesz poznać fajnych ludzi i dobrze się bawić, pierwsze LO to idealne miejsce dla ciebie. Bo jak nie my, to kto?